Ej, kurwa! Ej, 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 dobra! Ej, sorry, sorry! Byłem akurat okej, ja ten moment, to tu ją
Mogę się.
No i tak w każdym razie w dzisiejszym odcinku e, chciałbym wam pokazać, dlaczego Meitantei Holmes, czyli Sherlock Holmes w wersji anime z lat osiemdziesiątych jest lepszy niż e, Sherlock Holmes e, w wersji B B C, czyli ten Sherlock Holmes, ktoś kurwa nie wiedział, i ostrzegam, że ten odcinek będzie miał heavy spoilers. Ano heavy spoiler te fukundeite ne. No. E, dlaczego wersja anime jest lepsza niż e, Sherlock Holmes, kurwa, B B C? Ponieważ e, Sherlock Holmes w wersji B B C ma nielogiczne zagadki, e, pełno dziur fabularnych oraz e, główna postać nie jest mistrzem dedukcji tak wielkim jak Sherlock Holmes w wersji anime po prostu. I dlatego e, pokażę wam. Tutaj mm, koleś zostaje przyłapany na morderstwie, tak jakby. E, tutaj Sherlock Holmes, bo ktoś e, pociął jednego gościa na... Zaraz wam dokładnie, jak pociął, zaraz wam powiem. Pociął jednego gościa na weselu Watsona, który się żeni z, kurwa, taką jedną, ale to nie będę wam spoilerować, kim ona jest, bo to nieważne. I ona, i on mm, chce teraz udowodnić, że to fotograf e, takiego jednego generała zadźgnął nożem. Sorry, Sugoya.
Mogę zobaczyć pana aparat? Co się stało? Byłem w połowie drogi do domu. Trzeba było jechać szybciej. Świetnie. Idealnie. Co takiego? Powiesz nam? Popatrzcie sami. Na co? Morderca jest na zdjęciach? Chodzi o to, czego na nich nie ma. Na żadnym z nich. Sherlocku, rozmawialiśmy o tych popisach. Na każdym ślubie jest człowiek, którego nie widać na zdjęciach, a który może wejść wszędzie i to z dużą torbą, jeśli ma ochotę. Nie widzimy jego twarzy, tylko...
I to jest dowód na co, że... <laughs> Rozumiecie ten bezsens? Tej Sherlock Holmes mówi, że to fotograf był zabójcą tylko dlatego, że nigdy go nie było na fotografii. Ym, kurwa, ja nie wiem, <laughs> który fotograf na weselach robi zdjęcia komuś innemu niż e, gościom. To jest kurwa podejrzane, że robi gościom, a nie, a nie kurwa sobie, bo rozumiem, że jakby zrobił sobie, to by nie był podejrzany, tak? Czyli kurwa sto procent fotografów na weselach są podejrzani, bo nie robią sobie zdjęć. Rozumiem, że Sherlock Holmes chciał, żeby ten fotograf robił sam sobie kurwa te zdjęcie. Po prostu selfie tak zwane i by było fajnie, nie? I wtedy by było wszystko kurwa okej, no. To jest właśnie Sherlock Holmes. To, to kurwa macie Sherlocka Holmesa. No. <laughs> I teraz popatrzcie na ten bezsens, jak on zabija tych ludzi.
Aparat. Co pan robi? Jonathan Small, dzisiejszy fotograf w zastępstwie, znany też jako człowiek Jędka. Jego brat był jednym z rekrutów Shorta. Johnny chciał się na nim zemścić. Przepytywał jego pracownicę, aż znalazł to, czego szukał.
No. I popatrzcie, jak e, zabija. On tego generała i tego jednego jeszcze zajebał nożem. I popatrzcie, jak mu za-, zapierdala nożem ten, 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 ten niby kurwa zły. E, bierze ludzi i ustawia do fotografii. I wbija im nóż w miejsce pasa e, żołnierskiego. On jest tak ciasny, że ta rana od razu podobno się zaciśnie i dopiero jak ktoś nóż, e, ktoś ten pas e, ściągnie, e, to rana zaczyna krwawić. Już pomijając, że to już jest kurwa też nielogiczne, że nie poczuł, że ktoś mu wpierdolił nóż, to jeszcze popatrzcie tutaj, jak ten murzyn, co umarł na początku tej serii, ten, bo on umarł w tajemniczych e, okolicznościach, ten murzyn. Po prostu roz, rozebrał się do wanny i nagle umarł, a to było niemożliwe, jak ktoś wszedł. I to też jest nielogiczne, gdyż ten murzyn, ja mówię teraz, to, teraz to mówię tylko do tych, co widzieli.
Chociaż zdjęcia
Ten murzyn, przecież jak ściągnął ten pas, to on był jeszcze w szatni, nie? Ci, co to widzieli. To on nie musiał iść pod prysznic, tylko mógł kurwa krzyknąć, że kurwa dostał kurwa nożem w brzuch. Nie, to poszedł się myć i umarł. No. To jest kurwa Sherlock Holmes. Tak wygląda właśnie Sherlock Holmes B B C. Ja wam pokażę, jak powinien wyglądać prawdziwy Sherlock Holmes. Patrzcie na tą akcję. Jest to pierwszy odcinek. Suka. No, tak, <clears throat> miałem małe kłopoty techniczne. I tutaj już w pierwszym odcinku, w pierwszych czterech minutach jest pokazane niesamowita inteligencja naszego Holmesa z wersji anime, która moim zdaniem przewyższa Holmesa z B B C. Popatrzcie sobie sami.
Tutaj w tej scenie e, Watson zapierdoli drogę Sherlockowi Holmesowi. Patrzcie, jak mu się wpierdolił. I popatrzcie na tą dedukcję teraz.
この男、重いトランクと小さな医療医者だな。
Ten facet, kufer i medyczny bak. Musi być doktorem. Soria, sugoi de atta daro. No, moim zdaniem nasz Sherlock Holmes B B C, kurwa, szukałby jakiegoś fotografa, który robi na weselach fotografię samych siebie. No, ale pokażę wam też drugi odcinek. W drugim odcinku pokażę wam dwie rzeczy, nie będę całego anime, pokażę wam dwie rzeczy. Muszę to przez podplayera pokazać, gdyż jest to najlepszy player na świecie. Tutaj ktoś zapierdala dia- diamont takiego pokoju. Kurwa, przesunę to. O, wchodzi do tego pokoju, nie? Ktoś zapierdolił z tego pokoju diamont. No i popatrzcie, jak Sherlock, kurwa, rozwiązuje tę zagadkę. Ktoś tu zapierdolił, no i wyjście jest tylko tutaj. I, i, gdzie, gdzie, gdzie on mógł uciec? Kurwa. Po prostu za firanę się skrył.
見つかったのか、ホームズ。
Ja pierdolę.
足跡。うん、足跡。それにこの髪の毛です。
Footprints. Kaminoke desu. Ale nie no, chyba nie wyskoczył, to jest niemożliwe. Jak on tam miał wejść niby?
ここから逃げるのは 無理だ。
No, to jest niemożliwe, żeby uciec.
い や、 そうとも限りません。え？
O?
鍵の手の跡だ。
Kurwa, sznur z hakiem. Kurwa, no oczywiście. Kurwa, ten, ten. On by kurwa szukał fotografia znowu, nie? Mam nadzieję, że udowodniłem wam, że Sherlock Holmes w wersji anime jest lepszy niż Sherlock Holmes B B C. Nie traćcie czasu na, na, na Sherlocka Holmesa B B C, tylko traćcie czas na Meitantei Holmes. W ogóle popatrzcie na Moriartego. Może mi się uda. O, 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 popatrzcie, tak wygląda prawdziwy Moriart, Moriarty, a nie jakiś tam kurwa aktorzyna. No, tak więc ja idę już, spierdalam jeść muffinkę.